Witam was serdecznie. Następnie chcę was pobłogosławić w imieniu Pana naszego Boga Jezusa Chrystusa. Ja chciałbym się odnieść do słowa, które Bóg, nasz wspaniały Zbawiciel Jezus Chrystus w momencie ukrzyżowania, ukrzyżowania powiedział do Łotra, bo wiele osób się na ten temat wykłóca. Ja chcę po prostu wam dać moje poznanie, to jak mi Bóg daje to zrozumieć na temat słów: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Bo wiele osób twierdzi, że to słowo, które były wypowiedziane, że Bóg powiedział do Łotra, tak naprawdę do pierwszego zbawionego świętego, nie? Który był przed śmiercią, żałował tego wszystkiego i do, do, doznał zbawienia, chrztu w Duchu Świętym oczywiście. I Jezus do niego powiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Niektórzy to twierdzą, że powiedział: zaprawdę powiadam tobie, dziś będziesz ze mną w raju. Jest przecinek. W innym tłumaczeniu jest taki, w którym ja wierzę, jest: zaprawdę powiadam tobie, dziś będziesz ze mną w raju. I trzeba zrozumieć i rozłożyć to tak trochę logicznie, bo jeśli oni umierali w tym momencie i w tym dniu, to był ten dzień, w tej danej chwili, to dlaczego do niego powiedział, podkreślałby to słowo: dziś będzie ze mną w raju? Oni wiedzieli, że to jest dziś. Nie musiałby tego nasz kochany Zbawiciel, Pan Jezus Chrystus, podkreślać to: zaprawdę powiadam tobie dziś. Oni doskonale wiedzieli, że to jest dziś. I powiedział: zaprawdę powiadam tobie, dziś będziesz ze mną w raju. I jeden z moich braci, który, który ze mną dyskutował na ten temat, gorąco cię pozdrawiam, bracie. Błogosławię cię w imieniu Pana naszego Boga Jezusa Chrystusa. Przynajmniej za, dziękuję ci za normalną rozmowę. Ma inne poznanie niż ja mam i twierdzi, że skoro y, to by było niemożliwe, bo Jezus został złożony do grobu. I to na pewno nie było dziś. I tu się zaczyna właśnie ten cały jeden taki problem. Bo jak wiecie, jak mówiłem w innych filmach, ciało, duch i dusza to są trzy różne rzeczy. Jezus też powiedział: w twoje ręce oddaję ducha mego, ducha. I Jezus jest Bogiem. Musimy najpierw to sobie uświadomić i uwierzyć w to, że On jest Bogiem. I to jest jeden i ten sam Bóg, który był w Starym Testamencie, Jahwe, który wszedł, został poczęty z Ducha Świętego, gdzie Bóg stworzył sobie ciało, wszedł w to ciało i to ciało jest stuprocentowym człowiekiem, jest to Syn Boży i stuprocentowym Bogiem. Bóg w ciele, rozumiecie? Jest to jeden i ten sam Bóg.
I najpierw to trzeba rozdzielić, bo i wam przeczytam na przykład, tam ja już kiedyś robiłem, że Jezus jest Bogiem, czytałem te wersety, ale ja je przeczytam jeszcze raz, że a bez wątpienia wielka jest tajemnica pobożności, Bóg objawiony został w ciele, usprawiedliwiony w duchu, widziany był przez anioły, głoszony był poganem, poganom, uwierzono mu na świecie, wzięty został w górę do chwały. Bóg został wzięty w górę do chwały, rozumiecie? Jest to pierwszy Tymoteusza trzy szesnaście, pierwszy Jana pięć dwadzieścia. A wiemy, że Syn Boży przyszedł i dał nam rozum, abyśmy poznali prawdziwego Boga. I jesteśmy w tym prawdziwym, to jest w Jego Synu, Jezusie Chrystusie. On jest prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym. Pierwszy Jana pięć dwadzieścia. On jest prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym. Jesteśmy w tym prawdziwym Bogu. Rozumiecie? Musimy to rozdzielać. Musimy też wiedzieć, że Jezus jak się modlił, to modlił się jako ciało, jako człowiek i był, to jest w ukryciu. Bóg jest w ukryciu. Jest to wielka tajemnica pobożności, rozumiecie? Musimy to rozdzielić. Jest to jedna i ta sama osoba, to tak jak ja jestem Zachariasz. Jeden Zachariasz. Jestem przykładem, ja mówię przykładowo. Jestem kierowcą, jestem kucharzem, jestem projektantem wnętrz na przykład. Mam trzy różne role. Tak samo jest właśnie, tak Bóg jest. Jest to wielka tajemnica pobożności. I nie wolno rozdzielać Boga na trzech różnych bogów, bo tu już jest bałwochwalstwo. Nie będziesz miał innych bogów cudzych przede mną. I na przykład jest napisane w pierwszym Jana pięć siedem, albowiem trzej są, którzy świadczą na niebie. Ojciec, Słowo i Duch Święty. A ci trzej jedno są. I kogóż innego mam w niebie, jeśli nie Ciebie? I na ziemi w nikim innym nie mam upodobania. Psalm siedemdziesiąt trzy, dwadzieścia pięć. Ty wierzysz, że jest jeden Bóg? I dobrze czynisz. Jakuba dwa. Nie ma Boga sprawiedliwego, ani innego Zbawiciela oprócz mnie. Izajasza czterdzieści pięć. Nie ma innego Boga. Nie ma żadnego innego. Ani Zbawiciela. A kto jest Zbawicielem? Mamy napisane to w Dziejach Apostolskich cztery dwanaście. I nie ma w nikim innym zbawienia, nie ma bowiem pod niebem żadnego innego imienia danego ludziom, przez które moglibyśmy być zbawieni. Jest to Jezus Chrystus. Jeżeli już to zrozumiemy, to musimy wiedzieć, że w grobie zostało złożone tylko ciało. Bóg jest Bogiem. Zmartwychwstał Bóg. Prawda? Jeżeli Boga nie było, jest to znak Jonasza, tak? To się zgadzam z bratem, który mi to powiedział. Brak, b, b, znak Jonasza. Trzy dni był w ciele, był w, przepraszam, był w grobie. Ale przez te trzy dni Bóg istniał. To tylko ciało, które sobie stworzył, które przyszedł na ten świat, umarło. Rozumiecie? I to trzeba zrozumieć. I, bo co wtedy? Boga nie było? A jest jasno też napisane, że W Mateusza dziesięć przez dwadzieścia dziewięć. Czyż nie sprzedają dwóch wróbli za asa? A przecież żaden z nich bez woli Ojca waszego nie spadnie na ziemię. Ni-, w tym czasie i zwi-, na całym świecie i umierały zwierzęta i ludzie i tak dalej, co się działo. Nic się nie dzieje bez woli Ojca waszego. Nic nie, nawet wróbel nie spadnie na ziemię. Rozumiecie? Nic. A jest, jak jest napisane w... Ja wam zaraz to przeczytam. Eee, eee, gdzie to jest jeszcze? Ja muszę to chwileczkę, dobrze? Przeczytać, nieprawnie Jezus powiedział, że będzie trzy dni i noce w grobie martwy. No i na przykład jak powiedział w... To jest Jana dwadzieścia przez szesnaście, rzekł jej Jezus Mario, ona obróciwszy się, rzekła mu po hebrajsku Rabbuni, co znaczy nauczycielu, rzekł Jezus, nie dotykaj mnie, bo jeszcze nie wstąpiłem do Ojca, ale idź do braci moich i powiedz im, wstępuję do Ojca mego, Ojca waszego, do Boga mego i Boga waszego. Chodzi o ciało. Nie wstąpił jeszcze w ciele, rozumiecie? Ciało, które zmartwychwstało i ciało zostało uwielbione, kiedy wstąpiło. Jest to ewidentnie, jest to właśnie w tym wersecie, którym wam przeczytałem w... Yy, aby właśnie w pierwszym Tymoteusza trzy szesnaście, a bez wątpienia wielka jest tajemnica pobożności. Bóg objawiony został w ciele, usprawiedliwiony w duchu, widziany był przez anioły, głoszony był poganom, uwierzono mu na świecie, wzięty został w górę do chwały. Bóg wzięty został w górę do chwały. Bóg w ciele. Rozumiecie? Nie możemy rozdzielać Boga na trzy rzeczy. I wtedy właśnie zrozumiemy, że Jezus Chrystus, Pan nasz Bóg Zbawiciel, w grobie umarł, to leżało tylko ciało, kiedy zmarł na krzyżu, kiedy dokonał doskonałego dzieła zbawienia. I w tym momencie powiedział do Łotra przed śmiercią: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. A nie, podkreślał dziś. I na tym to trzeba zrozumieć. Takie mam poznanie. W raju, nie powiedział w niebie, bo jak mówiłem w innym filmie też, chyba w poprzednim, że raj i niebo, trzecie niebo, to są zupełnie inne miejsca, prawda? Dusze po śmierci idą do raju lub do piekła na zatracenie, o czym też jest opisany ten stan w piekle. Takie mam poznanie i pamiętajcie, żadnej trójcy nie ma. Trójca nie istnieje, nie może być Bóg Ojciec, Bóg Syn i Bóg Duch Święty. Jest to jeden i ten sam Bóg, który ma trzy różne role. Bo jest to też łamanie przykazania Bożego, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, prawda?
I tak jak ja mówiłem, Ojciec, Słowo i Duch Święty, a ci trzej jedno są i kogoś innego ma w niebie, jeśli nie ciebie. Ty wierzysz, że jest jeden Bóg i dobrze czynisz. No to jak chcecie to wszystko pogodzić, skoro będziecie rozdzielali Boga na trzy różne rzeczy? Jeżeli ktoś tak wierzy, to wtedy będzie myślał, że Jezus naprawdę był w tym grobie trzy dni i nie było go po prostu przez te trzy dni. Nie istniał. Nie wiem, no Bóg nie istniał, tak? No przecież to się przeczy samemu sobie logice. Zachęcam was do czytania Słowa Bożego, przyjęcia Pana naszego Boga Jezusa Chrystusa do swojego życia, ustanowienia Go swoim Panem. Pamiętajcie, tylko Jezus i nikt inny. Chwała Jezusowi.